Państwo Olga i Tomasz Piotrowscy prowadzą gospodarstwo rolne w Solnej, w województwie dolnośląskim.
Dzień dobry, nazywamy się Olga i Tomasz Piotrowscy. Prowadzimy gospodarstwo rolne w miejscowości Solna, gmina Kobierzyce, powiat wrocławski. Gospodarstwo zajmuje się produkcją roślinną na powierzchni dwustu trzydziestu hektarów.
Państwo Piotrowscy uprawiają pszenicę, kukurydzę, rzepak i buraki cukrowe. Ponadto świadczą usługi w zakresie magazynowania zboża innych rolników. Pani Olga i pan Tomasz pochodzą z rolniczych rodzin. Budowę siedliska swojego gospodarstwa rozpoczęli w dwa tysiące czternastym roku. Na ponadhektarowej działce wybudowali budynek mieszkalny oraz budynki gospodarskie o dużej powierzchni magazynowej. W gospodarstwie wygrodzono obszerną część mieszkalną z domem, altaną, stawikiem z pomostem. Przestrzeń tą zdobi wiele różnych gatunków roślin. W części produkcyjnej znajduje się garaż i magazyn na zboże. Gospodarstwo wyposażone jest w nowoczesny warsztat narzędziowy oraz maszyny i urządzenia do produkcji rolniczej. Rolnicy do niektórych prac wynajmują firmy usługowe. Obejście gospodarstwa, dom i księgowość to domeny pani Olgi. Natomiast praca w polu, utrzymanie w dobrym stanie technicznym maszyn, urządzeń i narzędzi warsztatowych to obowiązki pana Tomasza. W wielu prostych pracach w gospodarstwie domowym rolnikom pomagają ich dzieci, Zosia i Wojtek, młodzi sportowcy realizujący się odpowiednio w piłce ręcznej i judo. Państwo Piotrowscy od początku budowy swojego siedliska dużą wagę przywiązywali do zapewnienia rodzinie bezpieczeństwa, stąd podział na część produkcyjną i mieszkalną i ich wygrodzenie. Pan Tomasz jest aktywnym członkiem Dolnośląskiej Izby Rolniczej.
W konkursie bierzemy udział po raz drugi. Zachęcamy wszystkich rolników do uczestnictwa, gdyż niedużą ilością poświęconego czasu można zdecydowanie poprawić bezpieczeństwo w własnych gospodarstwach.
Zachęcamy.